Siema, to jestem ja, Naxi. A to jest Anarchia. W tym filmie ponownie postanowiłem podbić anarchię i zgadnijcie, kogo wziąłem do pomocy. Już wam puszczam materiał jedna z tych osób.
I idealnie wybiła godzina, kiedy mieliśmy się spotkać z tajemniczym graczem. Więc zdecydowaliśmy zaryzykować i tepnąć go do naszej bazy. Dobra, zaakceptowałem. Afik, stój spokojnie.
Don't kill me, don't kill me, please.
Nie będziesz nas bił, tak?
I am friendly player, please.
Oczywiście, że nie.
Dobra, Nazi, słuchaj. Nie mamy za dużo do stracenia, dlatego ci zaufamy, bo chcemy zemścić się na pewnym graczu. Co nie, Afik?
Tak.
Dlatego jesteś chętny nam pomóc na 100%.
Oczywiście.
Dobra, no i super. Zapraszam. Właśnie, dlaczego ty w ogóle chcesz zabić Krzysia?
No dlatego, że raz jak z nim gadałem, po prostu mówił, że ma gracza i jak się do niego tepnąłem, zabił mnie w trap.
Bania!
Ej,
Pada!
Bania upadł!
padło mu coś, padło mu coś!
Idę z nim do kratki.
Dobra, dawaj, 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 dawaj!
Padło coś mu znów chyba.
Pada!
Totem, totem, jest!
Jest! Dobra!
Dokładnie tak, to był Krzysiu. Razem z nim postanowiliśmy więc wyjść na linię spawna i pobić się z graczami.
Masz przesrane, musimy zgarnąć jakiś... Chłopcze... Biegnij do wody, ale do jakiejś w prawo czy gdzieś. Oni wpadną.
Dawaj.
Biedaki bić się nie umią.
Czemu się tak na mnie usieli?
No bo nie masz butów i nie masz elki.
Kolega nie pomoże.
Czekaj, znajdę dziurę, znajdę dziurę, znajdę dziurę.
W tym momencie jeszcze nie wiedziałem, jak dziura uratuje mi życie. Weź, oni mnie dojeżdżają.
Wiem, gdzie biegnij. Wiem, gdzie biegnij, wiem, gdzie biegnij.
No, gdzie? Chodź, chodź na górkę po mnie.
Chodź, chodź, chodź na górę szybko. Tutaj, na górę biegnij. Leć na górę, skocz. Tutaj.
Dobra. Zbieraj! Zbieraj ich!
Dobra. Czekaj, bo ty troszkę za słabo poleciałeś. Spycham ich! Spychnąłem! Spychnąłem wszystkich! Wskakuj! O, sorry, ciebie!
Dobra, wracam.
Wracaj. Gdzie ty jesteś? Tu. Już ich spycham. Pa, leżą.
Spychaj!
I wchodź na górę, wchodź na górę. To będzie bezpieczniejsze.
O ramy.
I w lewo, od laki bloków w lewo.
W lewo. I co?
O, biegnij tam, biegnij, biegnij, biegnij. Musisz wlecieć z nimi do dziury. Oni się przestraszą, oni się przestraszą. Oni będą myśleli, że to trap. Nie, nie tutaj.
Dobra, czekaj. Chwileczkę.
Ile antyloga?
15, 30.
Naxi!
Ratuj!
Leć, leć na NW, na NW. Nie biegnij. Biegnij, dobrze.
Ile sił w nogach, kurwa. Co dalej? Krzysiu, chodź po mnie.
I teraz w lewo. I musisz iść po drugą stronę spawna.
Czemu się na mnie uwzięliście, chłopaki? No jak mnie 30 typa, kurwa, bije.
Bo nie masz... Kurde, ile ich tu jest? Spycham ich. Przecież gonicie stado.
No gdzie mam?
Dobrze, w prawo.
No.
Skakuj do dziury, to jest twój ratunek. Tu, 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 po lewo, po prawo znaczy, po prawo.
Kurwa, Krzysiu.
Tu, tu, widzisz mnie? Widzisz mnie?
No.
Tu, bro, tu, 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 tu do dziury, tu do dziury, tu do dziury.
Gdzie? Gdzie? Prowadź.
Tu masz dziurę.
Której?
Tu, tu masz dziurę. Tu, Naxi, Naxi!
No nie mogę wejść!
Naxi, tu, tu, obok mnie! O, tu!
Pedzio próbował mnie wrzucić.
I co dalej?
Jesteś w dziurze?
No!
Chodzą do ciebie. Nie do tej!
Dobra.
Ty wlazłeś do dwukratkowej dziury. Wyszedłeś?
No.
Tutaj, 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 tutaj.
Gdzie?
Wróć, zawróć. O, o, Naxi, obok ciebie, musisz mnie znaleźć.
No czekaj.
Tu, widzisz mnie? Patrz, przed ciebie.
Wy próbujecie. Mam 500 weku.
Tu jestem, Naxi, patrz, tu jest podwójna dziura taka, widzisz?
O, tak średnio cię widzę.
Oni się tu za tobą, dobrze, dobrze, tu! Byłeś obok niej, wróć, zawróć. Tu, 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 Naxi, tu! Nie, nie do tam!
O kurwa.
O! Chłopie, oni tam nie wbiegną za tobą. Widzisz? Oni się boją, oni się boją, oni się boją, mówiłem.
No chodźcie, to nie jest trap.
Czekaj. O kurde, oni strzelają. Ile masz sekund? O, uratowałem cię.
10, szybko.
Dobrze, zostawili cię na kogoś innego. Wbijaj, Naxi. To ja, to ja.
I ja nie mogę. Nie wiem, gdzie to było.
Podać ci kordy?
No.
Minus 63 na 70. Bo ja tu szukam.
Dobra, kordy. Minus 60 na ile?
Na 7... Czekaj. O, jesteś dobrze. I to tu, to tu, to tu.
Gdzie ty, Krzysiu, jesteś?
Ej, bo tu nie ma dziury. Nie, to w drugą stronę.
Czekajcie.
W drugą stronę mi się też powaliło. A nie, tak, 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 tak. Dobrze, teraz jest dobrze.
No Krzysiu, nie wiem. Elytrą poleć, tego poszukaj.
Jest, poleciałem, jest tu, jest tu.
Kordy!
52 na minus 93. I musisz w drugą stronę iść. Dosłownie...
No w którą?
Tak, za tobą, o, obróć się.
No.
I tam za linię, w sensie wiesz, tak po lewo, po lewo. Po lewo i prosto.
Aha.
Dobra.
Po lewo i prosto.
Odsunąć się.
Tak, i prosto teraz.
Odsunąć, odsunąć. Do widzenia.
Biją z pocuszka. Dobrze.
Ledwo na dwa hity, ale fajnie.
Co dalej?
Tu, tu w prawo.
No, do kratki.
Chodzę.
Tu, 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 tu. Podwójna. Tu.
Dobra, i odpychaj ich.
Ale nie do tej ty.
Ale ja jestem w tej dłuższej dziurze. Mi antylogout mija, więc odpychaj ich od tej dziury.
Oni się boją nawet patrzeć tam.
Oni...
Cześć. To nie jest ta wielka. Idź spawn i wróć tu, dobra? To ci pokażę, gdzie jest to miejsce.
Już teraz zostaw suba na tym kanale i dołącz do elity.
Ej, daj go bliżej. O, za blisko teraz. Czekaj. O, dobrze, mamy free spodnie.
Zbagowana.
Tak, to jest zbagowana. On ma nedę spodnie chyba.
Ale my... Nie, nie ma w ogóle.
Aha, to mi się wydawało, że on miał nedę spodnie.
O kurwa, bije się. Chodź.
Nie.
Biegnę do kratki naszej.
Ej, tylko gość mi nie daje ten.
No. Skoczył!
Serio? Jest z tobą w kratce?
Szybko! Tak! I lepiej rusz dupę.
20 sekund dasz. A jakie on ma...
Nie wiem, czy dam radę.
Jakiego on ma seta? Nie no, to gówno mnie...
Max!
To chłopie gówno mnie bije w locie!
Na niewidce.
Dobra, strzelam do niego.
Wal go. Dostaję. Ej, wskocz do nas.
Dobra, wskakuję.
O. Tylko żebyś mnie nie bił.
Nie wiem.
Bo mi bania zaraz spadnie. Dobra, czekaj.
Serepnij, zmień stronę.
Zmieniłem bania.
O, teraz cię bardziej widzę, bo jesteś diaks, co nie?
Ty, to ja pójdę i będę łucznikiem.
A masz perły?
No.
Gośmalka.
Nie, nie daj mu sorać.
Już zorał, już zorał. Ja go próbuję wknokać, ale dla, wiesz, żeby tak myślał tylko. Bo tak naprawdę, wiesz, on tam wejdzie do ciebie, bo on ma Elkę. Wchodzi! Wyskakuj. Albo nie, nie wyskakuj.
Ty, bo ma jedną perłę. To się decyduj. Wskakuj ty! Wskakuj do nas!
Wskakuję.
I pa. Chodź po tej stronie. Żeś mnie jak nie bił. Buty im kurwa padły. Ja mało obrywam aktualnie.
Dobrze, ja dużo, ale... Otruł mnie nawet.
Spodenki mi padły. Kurwa.
Zmień sobie wszystko na spokojnie. Udawajmy, że się go nie boimy, co nie?
No co? Kolejną banię zmieniam.
Ile masz takich setów?
No jeszcze jedną banię będę miał na zmianę i buty.
Dobrze. Ej, pa, ora!
Dobra.
No i git, bo bałem się, że idę za nim.
Walko, walko cały czas. Ja muszę stąd sorać, bo mi kurwa padły buty i spodnie. To jest takie uczucie złe. Nie wiem, ja losuję losową część. Seta. Kurde, bania.
To dobrze, najlepiej.
Najlepsze to są buty, bo są najrzadsze. On nie, on nie ma czym zorać.
Czekaj, weźmy go do trapa. Ale no!
Dobra, palimy go.
On trapuje, wiesz o tym, że on trapuje. Ale on trapuje.
No już mi się nie chce. Pa.
Każdy gość trapuje w ten sposób. Dawaj do trapa z nim.
Dobra. Ja niby oram. Goni mnie. Dawaj, Krzysiu.
Jestem, jestem.
Pozycja gotowa.
Boi się, patrz jaki zacofany.
<laughs> Tak się da najlepiej zorać.
No tak.
Pa. No.
A to ty, sorry.
Dobra, gdzie jest ta dziura w ogóle?
Stój tutaj, przed tą dziurą i jak ktoś zacznie cię bić, to ty skoczysz tak do przodu, a on wpadnie. Ja tak zrobiłem z tym z buł.
Ale nie, zobacz. Jak tutaj stoisz, to tej dziury kurde nie widać. I napalasz się na mnie, i podchodzisz i padasz.
Tuż są.
Ty, bo mnie goni gromada. Czekajcie tam w środku.
Na CH8?
No.
Czekam, czekam. Musisz tak się zatrzymać przed wejściem do dziury. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Oni tam wpadną? No wątpię.
No, w ogóle gonił mnie typ, no i prawie go wrzuciłem.
Ty, bo jest ich dużo ogólnie.
W dupie. Widzę właśnie. Stój tu, stój!
Oj, to jeszcze z elytrami.
Przed tym się zatrzymaj.
Ty tam gangbang masz robiony.
Zatrzymaj się, nie skacz.
Czekaj, skaczemy na to list.
Ten, co przeskakuje. On przeskakuje przez te dziury cały czas.
No i co z tego?
Zobaczysz dziurę na dziurę.
Dobra. Jebra fasze, myśleli, że jestem nubem.
Chowamy się.
Chowajcie się, chowajcie się.
Jedz koksa, nie. Chowam się.
Chyba mi dał łukiem Kupidyna.
O, biegną. Czekaj, chowaj się.
Chować się.
Gagri, gagri.
Padł! Ognieodporność?
Patrz, ile tam jest ludzi.
Krzysiu.
O, sorry, ja ciebie biję.
To mnie nie bij. Ty bo...
Ja seta repnę, dobra?
Nie! Nie wytrzymam tego. Tyle.
Wytrzymasz.
No, totem mi pada! Totem mi padł!
Kurde. Wrzucam tam.
Kurwa, zdedałem.
Wbij i wyloguj. Bo ja... Tak, to jesteś tu.
Możesz mnie
Dobra, jestem.
No, ich już nie ma obok ciebie.
No właśnie, chodź mi...
Wychodź i ich bijemy.
No to chodź mi szybko, daj refy.
Podejdziesz do mnie, czy nie?
No, jestem nad ich bazą. Widzisz mnie?
Dobra, idę.
Szybko! Dobra, idziemy ich najebać.
On dedł i się zdenerwował?
No.
Ale on dedł, chłopie, z niczym.
No. Nie no, miałem diaks.
Nie okłamałeś.
Nie.
A mówiłeś, że masz najlepsze.
No to były moje najlepsze itemy diamentowe.
Przecież dałem ci nedę.
No ale chyba się w nich nie będę tepał do graczy. Czy mnie nie pojebało.
No nie.
Nawet tego typu bez pani klep.
Ej. Co oni robią? Kurde, tu jest trap. Uważaj.
A no, zauważyłem.
Czekaj, bo ja też mam odrzut. Ja też ich mogę wrzucić. Ja kiedyś bardzo dużo trapowałem i ja jestem w tym naprawdę doświadczony.
Nie wiem, mam jakieś dziwne lagi. Czekaj, weź tego typu ode mnie, ja soram i założę na deseta i tu wrócimy.
Dobra.
No to weź go. Chodź, weź tego. Ty na spokojnie soram. Ender Chest. Ich czeka. W takim zestawie jak przyjdę. Dobra.
Dawaj.
Muszę mieć mega mało.
Bo ja nawet nie wiem, gdzie wy jesteście.
Chyba będzie dodał. Chodź na moje kordy.
No mów. Daj kordy.
Oni coś próbują.
O, jestem. Ty jednego, ja jednego.
Dobra. Dobra.
Ej, bo oni tu mają kolejnego trapa.
No widzę.
Oni mają tyle tych trapów, że ja się posikam.
Jak ja prawie wpadłem do jednego. Jest taki debil.
No to jest zgrifowane. Musimy ich wziąć w kratkę.
Ej, chodź! Oni mają kolejnego kurwa trapa.
Dobrze. Zabudowałem ich.
Dobra, dawaj. Kolejnego trapa.
Serio mają!
Ha.
Wyciągam stalagmity. Ale tu się nawet stalagmitów zrzucić nie da.
Ty, pomóż!
Wskakuj do niego, do kratki. Zaufaj mi, zaufaj mi.
Nie!
Skakuj tu, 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 tu.
Jest moim lecę tu.
Pomocy!
Pa, o tutaj!
<laughs> On mi 1-8 robi, chłopie.
Dawaj!
Dobra, dawaj go. Odkopuję go.
Do kolejnego trapa lecimy. Ty, wpadłem! O Boże, jestem w trapie.
Serio? Dedasz?
Nie, nie dam, zabudowałem się. <laughs> Haha.
On zrzuca cały czas, idiota.
O Boże.
Zakop, zakop! Zrzucam na niego.
Czekaj, zabuduję. Dobra, mam z nim kratkę. On stąd nie ucieknie, debil.
Ja zrzuciłem na ten.
Nie rzucaj nic. Ja tego typa zabiję, ty się zajmij drugim.
Aha.
Jestem z nim w kratce. On...
Ja go tam wrzuciłem do ciebie.
Jest dobrze. On mi nie sora. Ty! Uważaj, żeby nikt tutaj kolcy nie rzucał. Chodź!
Ej, uwaga!
Zabuduj nad nami! Zabuduj!
Dedam, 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 dedam.
Zdedałem. No nie gadaj.
Nie mamy nic! Nie mamy, stary, nic! Nie mamy nic!
No to co, widzimy się ponownie na nowej edycji.